Z Katechez jerozolimskich. Pan nasz Jezus Chrystus tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy, połamał go i dał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie mówił: Bierzcie i pijcie, to jest krew moja. Kiedy sam Chrystus wyrzekł te słowa i powiedział o chlebie: To jest ciało moje, kto jeszcze ośmieli się wątpić? Gdy stwierdził i powiedział: To jest krew moja, któż odtąd mógłby powątpiewać i twierdzić, że nie jest to jego krew? Dlatego też z całkowitym przekonaniem spożywamy chleb i wino jako ciało i krew Chrystusa. Ponieważ pod postacią chleba otrzymujesz ciało i pod postacią wina otrzymujesz krew, a gdy spożywasz ciało i krew Chrystusa, stajesz się uczestnikiem Jego ciała i Jego krwi. I tak stajemy się nosicielami Chrystusa, gdyż w członkach naszych znajduje się Jego ciało i Jego krew. Tak więc według świętego Piotra stajemy się uczestnikami Bożej natury. Niegdyś Jezus, rozprawiając z Żydami, mówił: Jeżeli nie będziecie spożywać mego ciała i nie będziecie pić krwi mojej, nie będziecie mieć życia w sobie. Ale oni nie pojmowali tych słów duchowo i odeszli zgorszeni, sądząc, że ich namawia do spożywania ciała ludzkiego. W Starym Przymierzu również istniały chleby ofiarne. Skończyły się one jednak razem z nim, ponieważ należały do Starego Testamentu. W Nowym zaś Przymierzu chleb jest niebiański i napój przynoszący zbawienie, które uświęcają duszę i ciało. Bo tak jak chleb odpowiada ciału, tak też słowo Ojca jest pokarmem właściwym dla ducha. Gdy więc przyjmujesz Eucharystię, pamiętaj, że nie jest to zwykły i pospolity chleb i wino, ale jak stwierdził Pan, to jest Jego ciało i krew. A choćby zmysły mówiły ci coś innego, to wiara daje ci niezachwianą pewność. Zostałeś pouczony o tym i jesteś w pełni przekonany, że to, co się tobie zdaje chlebem, nie jest chlebem, choć ma jego smak, ale ciałem Chrystusa. I to, co się tobie zdaje winem, nie jest winem, choć smak ci o tym mówi, ale krwią Chrystusa. O tym już bardzo dawno mówił Dawid w psalmach. Chleb ludzkie serce krzepi, a oliwa rozpogadza twarze. Pokrzep więc twe serce, spożywając ten chleb jako pokarm duchowy, i rozwesel oblicze twej duszy.
Z odsłoniętym więc obliczem, czyli z czystym sercem, wpatruj się w chwałę Pańską, którą oglądasz jakby w zwierciadle, i postępuj z chwały do chwały w Chrystusie Jezusie, Panu naszym, któremu przystoi cześć, moc i chwała na wszystkie wieki. Amen.